Autentyczne historie to nasza nowa propozycja na długi weekend sierpniowy. Od 15 sierpnia do 17 sierpnia zapraszamy na prelekcje, spotkania i pokażemy podczas festiwalu Autentyczne Historie prawdziwe historie przemysłowego Śląska. Już w piątek, 15 sierpnia, tutaj w Jaworzynie Śląskiej spotkamy się z Joanną Lamparską, pisarką, regionalistką i historyczką, która opowie o historii Złotego Pociągu, a jednocześnie zaprosi do spotkania prawdziwych miłośników kolei, którzy opowiedzą o międzywojennych lokomotywach, wojennych lokomotywach, powrocie trakcji parowej w XXI wieku. A przede wszystkim spotkamy się z prawdziwymi kolejarzami, z emerytowanymi nestorami kolei, którzy przyjadą tutaj i w sobotę o godzinie 14 opowiedzą o tym, jak wyglądała praca w autentycznej, prawdziwej parowozowni. Sobota to drugi dzień festiwalu, podczas którego opowiemy również o dziedzictwie Jaworzyny Śląskiej, porcelanie. Spotkanie w Jaworzynie Śląskiej odbędzie się o godzinie 11 z państwem Gatys. To specjaliści, jeśli chodzi o porcelanę śląską. Odbędzie się tutaj wykład, a następnie pójdziemy zwiedzić byłe zakłady porcelany stołowej Karolina. W sobotę będzie działało w muzeum również Budka Wspomnień. Zapraszamy wszystkich przemysłowych pracowników, którzy pracowali w zakładach pracy, do podzielenia się ze swoimi wspomnieniami, a my je nagramy i będziemy je archiwizować. W niedzielę z kolei w Jaworzynie Śląskiej odbędzie się o godzinie 12 spacer po Jaworzynie Śląskiej. Pokażemy całe centrum kolejowe ze wszystkimi zabytkami Jaworzyny Śląskiej. A więc serdecznie zapraszam do udziału w festiwalu Autentyczne Historie do czterech muzeów Fundacji Ochrony Dziedzictwa Przemysłowego. Tam również on się będzie odbywał. W Młynie Hilberta w Dzierżoniowie, w Walcowni Cynku w Katowicach, Muzeum Porcelany Śląskiej w Tułowicach, no i tutaj w Jaworzynie, ponieważ Złotego Pociągu cały czas szukamy, a my po prostu zabytki i tajemnice Dolnego Śląska i Górnego Śląska cały czas odkrywamy.